A jak to się ma do tak zwanych ziołomiodów? Niby legalne, jeśli nie nazywa się tego miodem, ale dla przeciętnego Kowalskiego to jest miód. Tyle, że z jakimś dodatkiem. I to jest dla mnie pewne, legalne i coś tam urwało. Słuchaj, z ziołomiodami to jest tak, że od lat się toczy batalia, są zwolennicy i są przeciwnicy, tak? Ale ja na początek może wytłumaczę jakby ludziom, co to jest ziołomiód. Na samym początku ziołomiód to było coś takiego, że jakieś zioło robiło się wywar, napar, sok z tego, na przykład tak z pokrzywy się sok wyciskało, teraz wyciskają bardzo często sok właśnie na przykład w tych wolnoobrotowych wyciskarkach. To się dawało pszczołom do jakby picia, nie? One to zanosiły do ula, mieszały to z miodem i potem się to wirowało, tak jak normalny miód, tak? I to był taki miód właśnie z jakimś sokiem z aronii, z pokrzywy, z pędów sosny i tak dalej, tak? Miało jakby właściwości zdrowotne tego zioła. Natomiast no, później się zrobiło tak, że ktoś stwierdził, że mało tego ziołomiodu <laughs> i teraz 99,9% ludzi przyrządza ziołomiód tak, że robi syrop czy tam jakiś sok z jakiegoś ziela, przypuśćmy na przykład z pokrzywy, i miesza to z syropem cukrowym. Robi normalnie syrop cukrowy, cukier w wodzie rozpuszcza, do tego tą pokrzywę, to daje pszczołom i wiruje jak normalny miód, nie? I tu jest jakby problem, bo to nie powinno się już nazywać ziołomiód, tylko ziołocukier, bo to jest na bazie cukru. I oczywiście są tam jakieś enzymy, jak coś to pszczoły tam dodają, tak? Przez to, że one przenoszą to z podkarmiaczki do ramek, gdzieś tam też z jakąś małą ilością miodu to wymieszają oczywiście, tak? Bo nie są w stanie tylko tego odkładać, a miodu nie. Natomiast no, to wiecie, no jak kot napłakał, tak? To jest jednak głównie generalnie syrop cukrowy z jakimś tam ziółkiem, troszkę tych enzymów pszczelich, no i tu jest właśnie problem, no bo z jednej strony jest to właśnie oszustwo, z drugiej strony wydaje mi się, że jeżeli to jest opisane na słoiku, skład i ktoś jakby nie udaje, że to jest jakiś tam super miód i tak dalej, no to jest generalnie wszystko ok, tak? No bo klient jest poinformowany, czym to jest, co to jest, jak to się je, co to zawiera, więc ma jakby świadomy wybór. No tylko problem jest tego typu, że często no, na tym słoiku nie pisze, że to jest tam sok, czy wywar, czy odwar, czy napar z jakiegoś tam ziela z syropem cukrowym, tylko jest piękna etykietka, ziołomiód, tak, i tak dalej, chociaż tak naprawdę koło miodu to nie stało. No jest to dyskusyjne i no niestety u nas w kraju jest tak, że dopóki się jakaś odgórna organizacja tym nie zajmie, na przykład IJHARS, który jest odpowiedzialny za coś takiego, tak, za właśnie za etykietowanie, za produkty i tak dalej, i na przykład nie zakaże tego robić, no to niestety to będzie na rynku, tak, no i trzeba po prostu dbać o świadomość ludzi, żeby wiedzieli po prostu, co spożywają, tak.